Jestem boginią. Moja wewnętrzna bogini jest obudzona i gotowa otrzymać wszystko, czego pragnie. Jestem piękna. Jestem seksowna. Jestem pewna siebie i pewna swojej wartości. Emanuje ode mnie seksualna energia. Mam w sobie ogień. Mam w sobie nieodparty magnetyzm. Zawsze kradnę wszystkie męskie spojrzenia, gdziekolwiek idę. Mój blask rozświetla każde pomieszczenie, do którego wchodzę. Jestem najbardziej pożądaną kobietą na świecie. Jestem idealna pod każdym względem. Kocham każdy milimetr mojego boskiego ciała. Jestem wdzięczna za moje perfekcyjne ciało. Tylko mój dotyk daje taką rozkosz. Nie można mi się oprzeć. Jestem magnetyczna. Jestem uzależniająca. Zawsze dostaję to, czego chcę. Zawsze dostaję tego, kogo chcę. Ten, którego pragnę, pragnie mnie milion razy bardziej. Jego ciało pragnie mojego ciała. Jego usta pragną moich ust właśnie teraz. Ten, którego chcę, nieustannie o mnie fantazjuje. On fantazjuje o mnie właśnie teraz. Nasze ciała są dla siebie stworzone. Chemia pomiędzy nami rośnie z każdą chwilą jeszcze bardziej. Jest pomiędzy nami nierozerwalna więź. Jestem ideałem jego kobiety i jedyną kobietą, której on pragnie. Mój dotyk działa na niego jak narkotyk. Przyciągam go do siebie jak magnes właśnie teraz.
Ten, którego chcę, widzi we mnie boginię, którą jestem. On myśli o mnie nieustannie, właśnie teraz. Ten, którego chcę, jest głodny mojej miłości i potrzebuje mnie jak nigdy nikogo dotąd. Jestem jego największym pragnieniem i spełnieniem wszystkich jego marzeń. Uwielbiam rozpalać jego zmysły i być w jego myślach nieustannie. Właśnie teraz.